Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa.
Jego oczy, wpatrujące się w ciało Chrystusa, czyste i pełne skromności. Ręce, które zwykły dotykać Stworzyciela nieba i ziemi, czyste i wzniesione ku niebu. Do kapłanów w szczególny sposób kierują się te słowa prawa. Bądźcie święci, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. Wszechmogący Boże, niech nas wspomaga Twoja łaska, ażebyśmy przyjąwszy kapłańską posługę mogli Ci godnie i pobożnie służyć w czystości serca i sumienia. A jeśli nie potrafimy żyć w takiej niewinności, jak powinniśmy, dozwól nam jednak godnie opłakiwać popełnione zło i gorliwiej Ci odtąd służyć w duchu pokory i z dobrą wolą. Rozdział 12. O tym, jak bardzo gorliwie powinniśmy się przygotowywać do przyjęcia Chrystusa. Głos umiłowanego. Ja kocham czystość, a świętość jest zawsze moim darem. Ja szukam czystego serca, tam jest miejsce mego odpocznienia. Przygotuj mi wieczernik, salę dużą, usłaną, u Ciebie spożyję paschę z mymi uczniami. Jeśli chcesz, żebym przyszedł do Ciebie i został z Tobą, wyrzuć stary kwas i oczyść mieszkanie swego serca. Usuń z niego cały świat i ucisz zgiełk grzechów. Stań się jak wróbel samotny na dachu i w gorzkości swej duszy rozważaj swoje występki. Bo każdy miłujący przygotowuje swemu umiłowanemu najlepsze i najpiękniejsze miejsce, gdyż przez to poznaje się wielkość ucznia przyjmującego względem umiłowanego.